Wszystkich na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na przejeździe kolejowym na ulicy Słowackiego w Piotrkowie Trybunalskim. Tutaj nad torami przebiega kładka dla pieszych. Tam się kończy. Tutaj mamy budkę dróżnika. Szlabany firmy Spaj z Katowic. Tutaj mamy numer skrzyżowania. Tutaj mamy głośnik.
No to mamy problem z głowy. O właśnie, bardzo ładnie.
Pociąg będzie chyba zaraz tu jechał. O, było go słychać. No zaraz może mi tu wyjechać. O, dróżnik, pani dróżnik tam wyszła. Tu mamy perony i tam budynek dworca. Jesteśmy z drugiej strony i będziemy czekać jeszcze raz na pociąg. Jak się nie uda, to się nie uda, jak się uda, to będzie fajnie. Tu mamy siedzibę P K P. O.
Tutaj mamy mały szlaban. <laughs> Dobra. Szlaban też firmy Spy. No i tu jest jakaś... No i tutaj... E, to co się dzieje? Tutaj mamy semafor. O. I schody na, kład, na kładkę od strony peronów. A tam jest drugie wejście. Tutaj mamy widok z kładki. Tam, tam już jakiś pociąg dalej jedzie. I dalej osobowy chyba tam rusza. Już jest blisko. Dobra, jedzie. Jest już bardzo blisko.
Tak wygląda wejście na kładkę od strony miasta. No i na tle zabytkowej wieży żegnam się z wami. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jak tak, zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!